Cześć kochani, dzień dobry, witajcie na kanale Kawa Najpierw, gdzie motywuję Was do sprzątania, do gotowania, ogólnie do prowadzenia domu, bo prowadzenie domu to wiele różnych czynności powtarzanych po prostu w nieskończoność. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj trochę motywacji, bo wiem, jak trudno jest robić ciągle to samo. Nasza głowa czasami potrzebuje zmian, czasami potrzebuje motywacji. Ja sama motywuję się oglądając właśnie filmy typu Clean With Me, albo najbardziej gdy kupię sobie jakąś pierdółkę do domu, nawet jedną malutką, to od razu mam ochotę posprzątać całe to miejsce, gdzie ta durna stojka będzie stała. Jednak ostatnio żadnych zakupów nie robiłam, a jakoś tak składa się ostatnio, że w miarę udaje mi się utrzymać porządek tak ogólnie w domu, ale mam tydzień prania za sobą i codziennie robiłam po 2-3 pralki. Jest to związane jeszcze z wyjazdem urlopowym jakiś czas temu, gdzie wszystkiego nie zdążyłam poprać, jakieś polary, kurtki przeciwdeszczowe, to wszystko zostawiałam na ostatnią chwilę. I teraz w końcu wszystko udało mi się wyprać, plus jeszcze teraz pościel doszła do prania. Słuchajcie, hol mam cały w praniu. Już nie, już posprzątałam. Chodzi o to, że robiłam pranie i nie składałam wszystkiego od razu, tylko tak zostawiałam na później. W międzyczasie coś tam poprasowałam, więc dzisiaj to wszystko poodkładałam na miejsca do szafy. Czasami tak jest, że robię pranie regularnie i na przykład rano wieszam pranie i wieczorem już je składam, bo zdąży wyschnąć, ale czasami jest tak, że właśnie nie mam czasu na to pranie, nie mam czasu na składanie, na prasowanie i to tak leży kilka ładnych dni i tak właśnie było teraz, ale już wszystko zrobiłam, już jest wszystko w szafach, więc wszystko czasami potrzebuje po prostu trochę czasu. Jeżeli chodzi o zmianę pościeli, to staram się robić to co tydzień, czasami co 2 tygodnie, jednak nie rzadziej. <laughs> Ostatnio udało mi się kupić nową książkę Uli Pedantuli. Zresztą zobaczycie zaraz kilka kadrów z tej książki. Fajny komiks, generalnie chyba warto mieć coś takiego pod ręką. I w sumie Ula pisze, napisała taką ściągawkę fajną, harmonogram porządków, żeby codziennie robić takie czynności jak zmywanie naczyń, czy pakowanie zmywarki, mini porządki w łazience, ścielenie łóżka, wietrzenie, jak najbardziej się z tym zgadzam. Raz w tygodniu odkurzanie i mycie podłogi, też jak najbardziej się z tym zgadzam. Raz na 2 tygodnie pranie.
No, ja pranie robię codziennie, co drugi dzień lub co trzeci dzień. No, nie wyobrażam sobie nie zrobić prań przynajmniej dwóch, trzech w ciągu tygodnia, inaczej bym utonęła w praniu. Poza tym nie mamy chyba aż tyle ubrań, żeby prać sobie co 2 tygodnie. Więc myślę, że tutaj z tym praniem to każdy musi dostosować tą częstotliwość do własnego domu. Ulcia pisze jeszcze, że raz na miesiąc robić większe porządki w łazience i zmianę pościeli. No, tą zmianę pościeli to też raczej robimy co tydzień lub co dwa, nie wiem jak Wy. A kilka razy w roku to mycie okien, pranie zasłon, trzepanie dywanów, przegląd szafy i mycie sprzętów AGD, takich jak lodówka, zmywarka, okap. Ja lodówkę chyba myję częściej, myślę, że tak raz w miesiącu. Jeżeli chodzi o mycie okien, to też myję je więcej niż kilka razy w roku, ponieważ ja mam otwarte okna, w sensie bez firan i u mnie wszystko widać, każde zabrudzenie i mnie to wkurza po prostu, więc myślę, że faktycznie jeżeli są firany, są zasłony, to można zrobić to faktycznie kilka razy w roku, natomiast jeżeli okna są otwarte, to jednak zdecydowanie częściej, szczególnie gdy coś pyli, coś się kurzy. Więc tak, każdy dom potrzebuje chyba swojego własnego harmonogramu. Ten harmonogram Uli jest fajny, jednak myślę, że każdy powinien dostosować go do własnych czterech kątów. Tak, i to by było chyba tyle, jeżeli chodzi o Ulę Pedantulę i jej nową książkę Dom na skróty. Generalnie całej jeszcze nie przeczytałam, bo to jest bardzo fajna, obrazkowa książka. Zresztą odebrałam ją dopiero kilka dni temu i nie miałam dla niej czasu, ponieważ zajęłam się inną książką, którą kupiłam w przedsprzedaży tydzień temu. Bałagan pod kontrolą, jak odzyskać przestrzeń w swoim domu, Ali Casazza. Ali napisała bardzo fajną książkę, przeczytałam na razie połowę. Jest to książka trochę sprzedażowa. <laughs> Ali próbuje sprzedać swój kurs. Bardzo fajnie, tylko trochę zbyt nachalnie na niektórych stronach to wyszło. Ale generalnie chyba warto przejrzeć, warto zainteresować się tą pozycją. Choć i tak uważam, że jeżeli chodzi o ten format książki, to chyba bardziej przemawia do mnie jednak Jennifer L. Scott, czyli pakiet książek Madame Chic. Zresztą mówiłam Wam o tych książkach już niejednokrotnie. Jestem ogromną fanką tych książek i wracam do nich kilka razy w roku. Serio, nie przesadzam. Kilka razy w roku czytam Madame Chic. Warto sięgać po te książki, tylko niestety nie ma wszystkich już w druku.
I to jest przykre, bo nawet jeżeli bym chciała komuś sprezentować te książki, no to nie można ich kupić niestety. Więc tak, koniec o książkach. Ja zabieram się dalej do roboty, ścielę dalej łóżko i tak jak mówiłam, będę myła okna dachowe. Słońce niestety grzało już coraz bardziej, więc okno w sypialni jedno zostawiłam sobie na późne popołudnie, kiedy słoneczko już przeszło na drugą stronę i dokończyłam wtedy sprzątanie, poodkurzałam wszędzie. No i dowiedziałam się właśnie, że przyjdą sąsiedzi na nocowanie, więc jeszcze im pościeliłam wyrka, więc kolejny mój film to będzie pewnie sprzątanie po tym nocowaniu. Mam nadzieję, że będziecie tutaj ze mną i będziecie mnie tutaj wspierać mentalnie, żeby mi dobrze poszło. <laughs> Ja zostawiam Was tymczasem z muzyką i mam nadzieję, że wypijecie ze mną kawkę i zjecie ze mną ciacho, bo upiekłam właśnie babeczkę, zapach babki unosi się po całym domu. Zaraz zobaczycie, jak ona pysznie wygląda. A przepis jest bardzo prosty, więc jeżeli macie coś do pisania, to łapcie długopis i karteczkę, bo ja ten przepis mam już w głowie i od lat piekę babkę właśnie tylko z tego przepisu, bo macie 6 jajek, które łączycie mikserem z jedną szklanką cukru. Jak już z tego powstanie taka pyszna pianka, to dodajecie 2 szklanki mąki powolutku, pół szklanki lub szklankę oleju, w zależności od tego, jaką konsystencję chcecie uzyskać. Natomiast nie mniej niż pół szklanki, żeby to jednak było takie trochę rzadkie. Możecie też dać pół szklanki oleju, a pół szklanki mleka, żeby to było delikatniejsze. Ja tak bardzo często robię. Łyżeczka proszku do pieczenia i łyżeczka cukru waniliowego i to wszystko. W przepisie jest jeszcze ocet, jedna malutka łyżeczka, ale ja zawsze robię bez octu i też wszystko ładnie wychodzi. Podobno ten ocet sprawia, że nie robi się zakalec. Nie wiem, jeżeli chodzi o tą babkę, to zakalec wyszedł mi tylko raz, gdy zamieniłam cukier na erytrytol i to nie był dobry pomysł, bo wyszedł taki zakalec, że to w ogóle chyba nawet się nie upiekło. Więc myślę, że ten erytrytol, no okej, będzie troszeczkę zdrowszym zamiennikiem cukru, ale no nie w babce. <laughs> Dobra, ja już się nie rozgaduję, kochani. Łapka w górę, subskrypcja, komentarz, napiszcie, że jesteście. Ochrzańcie mnie za to, że tak rzadko myję okna dachowe, bo naprawdę dawno nie myłam. Ale poprawiłam się już, tak? Jest czysto, jest pięknie. Do zobaczenia w następnym filmie, wtedy, kiedy będę sprzątać bałagan po dzieciach. No to tymczasem zostawiam Was z muzyką i dajcie znać, czy sprzątacie ze mną, czy jednak pijecie kawkę i to ciacho.
You blow my mind. I don't know if you know yet what's all around, and I'm dying to tell you. Well, I know that by now it is obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try. The only reason I keep sneaking out at night to laugh with you in secret under city lights. Surprised you never had the guts to figure out how I feel about you. Wish me the best of luck, I'm gonna win your love. Coming to get you, dying to feel your touch. Wish me the best of luck, coming to get you. Wish me the best of luck, trying to steal your heart. Coming to get you, coming to get you, coming to get you. I've tried sometimes, but you're making me nervous. Now I've realized that I can't live without you. All my friends reassure that it's obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try. The only reason I keep sneaking out at night to laugh with you in secret under city lights. Surprised you never had the guts to figure out how I feel about you. Wish me the best of luck, I'm gonna win your love. Coming to get you, dying to feel your touch. Wish me the best of luck, coming to get you. Wish me the best of luck, trying to steal your heart. Coming to get you, coming to get you, coming to get you, coming to get you. The only reason I keep sneaking out at night, keep wishing you would kiss me under city lights. I know you feel it every time I look at you. How I feel about you. Wish me the best of luck, I'm gonna win your love. Coming to get you, dying to feel your touch. Wish me the best of luck, coming to get you. Wish me the best of luck, trying to steal your heart. Coming to get you, coming to get you, coming to get you.
Coming to get you.
I'm tired of waiting, waiting. I'm tired of waiting, waiting. I'm tired of waiting, waiting. So let us be crazy, crazy. I'm tired of waiting, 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 waiting. I'm tired of waiting, waiting. I'm tired of waiting, waiting. I'm tired of waiting, waiting. So let us be crazy, crazy. I'm tired of waiting, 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 waiting.
I've been through heartaches, I've been to heaven. I've done my best and my worst, learned my lessons. No matter how hard my life would treat me, I'd always get right back up, never worry. 'Cause I got a million reasons to keep holding on. Yeah, I got all that it takes to win and overcome. What I got is just a feeling, but it's oh so strong. It goes on, on and on, on and on. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see, 'cause I can feel the energy, energy. 'Cause I can feel the energy, energy. I've met my demons one too many times. They taught me lows are what makes you feel so high. No matter how far my mind would wander, I'd always dare it to go even farther. 'Cause I got a million reasons to keep holding on. Yeah, I got all that it takes to win and overcome. What I got is just a feeling, but it's oh so strong. It goes on, on and on, on and on. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see, 'cause I can feel the energy, energy, energy. I can feel it, I can feel it. 'Cause I can feel the energy, energy. Oh, I can feel it, I feel it, yeah. Oh, I believe it, yeah. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see, 'cause I can feel the energy, energy. I Can feel it, I feel it. Oh, 'cause I can feel the energy, energy.